Mikołaj czuje strach, jednak sprawa śmierci Marleny nie daje mu spokoju. Trzydziestoczterolatek chce koniecznie rozmówić się z Konradem jeszcze przed jego wyjazdem do Meksyku.
Mam tego wszystkiego dosyć.
Ktoś dał po mordzie?
Kto jest odpowiedzialny za śmierć Marleny?
Że co? Piłeś. A nie, czekaj, pewnie się z nią bzykałeś, co?
Nie wiedziałem wtedy, że to jest twoja żona.
Coś przeczuwałem. Powiem ci tak. Nie tobie pierwszemu ona zawróciła w głowie.
No i co? Dlatego zleciłeś jej zabójstwo? Dlatego, że się puszczała?
Ty! Uważaj, co mówisz! Na za dużo sobie pozwalasz. Nie tobie pierwszemu Marlena zawróciła w głowie.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Ach, Kądziu, Kądziu, Kądziu. No właśnie miałem cię pouczać, że nie potrafisz trzymać pracownika w ryzach, a tymczasem poszedłeś po rozum do głowy.
Co ty tutaj robisz?
Ważniejsze jest to, skąd masz pieniądze na wyjazd do Meksyku, skoro nie jesteśmy ze sobą rozliczeni.
Sorry, wygadałem się.
Chciałeś uciec bez spłaty długu i zostawić go z kłopotami? Brawo!
Przecież wiesz, że nie mam teraz tego jak spłacić. Od dawna nie mam. Tylko wakacje, za dwa tygodnie wracam.
No to będziemy musieli zrobić mały aneks do naszej umowy. Skoro nie mogę już bzykać twojej żony w zamian za spłatę tego drobnego kredytu, to chcę zwrotu całej gotówki. Natychmiast!
Przecież wiesz, że to jest niemożliwe.
To przepisz na mnie lokal.
Nie no, żartujesz.
Ale o co tutaj chodzi? Czy wy... Czy ty sprzedałeś Marlenę za długi? Pozwoliłeś, aby ona z tym tutaj... Czy ona się w ogóle na to zgodziła?
Ona nie miała wyjścia, chciała go ratować. Gościu tonie w długach. Trzymałem kądzia w kieszeni, zanim ty, młody, widziałeś cycka na oczy.
To jest jakaś paranoja. No co z was za ludzie?
Ach, Marlenka, jak tak sobie człowiek przypomni. Świetne miała ciało, co nie? Zresztą ty, młody, też coś powinieneś wiedzieć na ten temat.
Zamknij się.
O.
Policja i tak was dorwie. Wszystko im powiedziałem.
No skoro tak, nie zostawiasz mi wyboru. Trzeba się pozbywać takich konfidentów jak ty.